Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Mamy święta, w sumie można tak to nazwać, za chwilę będzie Wigilia. Jest już zimno, tak jak widzicie, czapeczka z pomponikiem, polarek, bo już jednak chłodno. Ponieważ było bardzo duże zainteresowanie naszym ostatnim filmem z T cztery, za co serdecznie dziękuję. Ponad sto tysięcy wyświetleń, naprawdę super, bardzo dużo komentarzy, bardzo fajnie się z Wami rozmawia. Dziś pokażę Wam drugą T cztery. I ta T cztery już nie była w tak dobrym stanie jak ta czarna. Ta T cztery położyła się, z tego co pamiętam, tym bokiem do rowu. Dach wygięty, wgnieciony, przesunięty w tamtą stronę. Poszycia jedno, drugie uszkodzone, drzwi uszkodzone, słupek uszkodzony, błotnik chyba też. Szyba oczywiście pęknięta, jedyne co zostało to maska. Była w miarę nienaruszona, lekko porysowana, zderzaki też uszkodzone. Z tamtej strony samochód też był uderzony, dlatego właśnie gdzieś tam się położył. Prawdopodobnie był to wypadek z przyczepą. Na przebitkach zobaczycie te zdjęcia, w tej chwili pewnie one sobie lecą, jak ten samochód był uszkodzony, a dzisiaj wygląda tak. Zakres prac oczywiście nie planowałem dla Was tworzyć tego materiału od samego początku, bo szczerze przyznam, że nie sądziłem, że T cztery będzie miało tak duże zainteresowanie. Tutaj wymieniliśmy cały dach, czyli połać dachu łącznie z częściami opadowymi, które były do wymiany. Drzwi przesuwne są nowe, tylne poszycie błotnika jest nowe, ten błotnik jest nowy, drzwi też są nowe. Te części oczywiście nie są zamówione w A S O, dlatego że ich tam nie ma. Do T cztery się już nie produkuje części. Jedyne co możecie dostać to naprawdę jakieś pierdoły i na przykład klapkę wlewu paliwa, na którą jeszcze zresztą czekam. I tak to niestety wygląda. Także te wszystkie części są gdzieś znalezione w Polsce, używane w dobrym stanie i tak dalej, i tak dalej. Nie jest łatwo. Szyba przesuwna do drzwi przesuwnych jest w ogóle białym krukiem. Czegoś takiego nie ma. Z drugiej strony to samo też nie ma. Musieliśmy kupować całe komplety szyb, żeby uzyskać tą przesuwną szybę. T czwórka prezentuje się całkiem fajnie. Została, ponieważ była uderzona, klient chciał, żeby e, zrobić też, e, zrobić też e, cały dół, więc ten cały dół zostało zawieszenie zrzucone, silnik został zrzucony, wszystko zostało zrzucone, został wypiaskowany i dół jest zabezpieczony w tej chwili epoksydem i policoatem, tak żeby można było to e, fajnie użytkować. Od nas samochód zostanie przetransportowany do mechanika.
Brakuje nam jeszcze tak naprawdę, e, no tutaj już jest wszystko w porządku, czekamy w tej chwili jeszcze na tą lampkę, bo tej lampki nie mamy. Na szczęście ona jest wciskana, nie musimy e, demontować zderzaka. Z tej strony oczywiście, no w sumie całe auto, ale jeszcze jest, mm, e, jeszcze czekamy na klapkę. Środek został wyjęty, auto do nas przyjechało e, praktycznie bez żadnych foteli, bez niczego. Jest to wersja Caravelle, tak jak widzicie, jeszcze brakuje wielu rzeczy, dlatego że będzie wsadzany silnik, będzie wsadzane zawieszenie i tak dalej, i tak dalej. E, samochód w tej chwili został zabezpieczony przez Bulletów, e, za co bardzo im serdecznie dziękuję. E, bardzo fajnie, bardzo mi się dobrze z nimi współpracuje. Na szczęście nie musimy wozić tych samochodów do nich. Jeżeli mam auto właśnie na wózku, co jest bardzo niewygodne w transporcie, e, przyjechali chłopacy do nas do warsztatu, dostali fajne miejsce, zrobili mi całego busa, położyli ceramikę, także jestem bardzo z tego zadowolony. No i przede wszystkim też fajnie, bo klient będzie miał już zabezpieczony samochód i może go sobie odebrać tak, jak to wszystko powinno być. Dlatego weźcie też to pod uwagę w przyszłości, że jeżeli będziecie przelakierować cały samochód, to automatycznie do kosztów musicie dorzucić, no zależy od ceramik, ale od trzech do pięciu, siedmiu tysięcy za, e, za to zabezpieczenie lakieru, bo trochę bez sensu jest, żeby on się rysował. Oczywiście, <clears throat> jak zwrócicie uwagę, też pewnie na przebitkach, zaraz to będzie lecieć, lakier jest wypolerowany na gładko, nie ma żadnej mory. To jest życzenie klienta e, i dlatego też jest taki efekt odbicia, e, gdzie jak Brian na przykład skieruje w tej chwili kamerę na auto, to widzicie dokładne odbicie moje, czy chociażby Cliówki, która stoi, <laughs> która stoi obok. Ale tak to dokładnie wygląda. Nie ma żadnej mory, fajnie się to wszystko prezentuje. I to w sumie chyba tyle, jeśli chodzi o ten samochód. T cztery, jedni powiedzą, że po pierwsze za duże koszty, po drugie bez sensu, po trzecie coś tam, po czwarte jeszcze coś innego. Powiem tak, ja o gustach nie dyskutuję, nie dyskutuję też o zakresie pracy, tylko ją po prostu wykonuję. Dla klienta ten samochód pewnie ma jakieś znaczenie sentymentalne, to raz. Dwa, uważam, że w takim stanie odbudowana cała T cztery jest warta o wiele więcej niż myślicie, chociażby odpalcie ceny na Allegro i zobaczcie, ile za taki samochód w takiej wersji jest wart, bo to nie jest dwadzieścia ani trzydzieści tysięcy. Po drugie, jest ona odbudowana na lata, więc będzie jeszcze długo jeździć. Pewnie te piątki i te szóstki przejeździ, bo one już zardzewieją, się rozpadną, a te czwórka jeszcze zostanie. E, dlatego Nie patrzcie może na to, patrzcie na to, jak duży zakres prac został wykonany, co widzieliście na wideo, co udało nam się pokazać i co e, mamy dla Was z tego materiału, bo przyznam szczerze, że faktycznie od początku żeśmy tego nie nagrywali, tego za to Was serdecznie przepraszam.
I tutaj mała wstawka, bo zapomniałem dodać, a pytacie o tym dużo w komentarzach. Koszt takiej odbudowy bez części wyniósł około trzydziestu pięciu tysięcy. Nie pamiętam teraz na, na chwilę obecną dokładnie, ponieważ było to płacone przez kilka miesięcy. Oczywiście przelakierowanie i odnowienie samochodów wraz z konserwacją dołu.
E, słuchajcie, podoba Wam się odcinek, podoba Wam się nasza praca, zostajcie, zostawcie subskrypcję, zaznaczcie dzwoneczek, komentujcie, staram się odpisywać na bieżąco na wszelkie pytania e, i na wszelkie wątpliwości. A tymczasem życzę wesołych, pogodnych świąt i szczęśliwego nowego roku, a my na pewno widzimy się już w styczniu. Do następnego. Cześć!